Tapety sufitowe. Sposób na stworzenie oryginalnego wnętrza. Dekoracyjna dekoracja sufitu. Ważny etap prac naprawczych i parkiet położenia. Parkiet kawałka jest naprawdę trwały i jednocześnie wystarczająco. Jak przygotować glebę do fundamentu? Jakości i czas trwania działania dowolnego budynku określa przede wszystkim głosy plus głos. Głos przeciwko. Przez długi czas eksperci praktykują stosowanie płytek ceramicznych jako materiału skierowanego, który jest spowodowany zestawem jego właściwości operacyjnych, w tym siły, odporności na ogień, odporności na zużycie i odporności na wilgoć. Biorąc pod uwagę te zalety, podłogę pokrytą płytkami ceramicznymi można słusznie uznać za jedną z najbardziej praktycznych i funkcjonalnych. Rozbudowa możliwości i technologicznych rozwiązań produkcji doprowadziła do tego, że granice korzystania z płytek ceramicznych znacznie się rozszerzyły, a dziś jest to główny materiał wykończeniowy na podłogę, nie tylko w kuchni i w łazience, ale także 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 w łazience i łazience w innych pokojach domu lub mieszkania. Jednak wszyscy eksperci, bez wyjątku, twierdzą, że jakość podłogi jest określana nie tylko przez charakterystykę operacyjną materiału, ale także ze skuteczności wyrównania powierzchni podstawowej. Wynika to z faktu, że płytki ceramiczne, posiadające znaczną wagę i wysoką gęstość, należy do kategorii ciężkich materiałów, a zatem nie każda podstawowa baza może ją wytrzymać, a jedną z tych podstaw jest drewniana podłoga. Dlaczego kategorie niekompatybilne drewniane i ceramiczne płytki? Po pierwsze, wynika to z tendencji drewna do różnych deformacji na tle zmieniających się temperatur i wilgotności, co doprowadzi do bezużytecznego do liniowych przesunięć ceramiki podłogowej. Zmiany te spowodują pęknięcia, wióry, ponowne zainstalowanie elementów z podstawy oraz ich przemieszczenie i kolorowanie szwów. Problemy te są jednak łatwo naprawione, jeśli w tym przypadku stosują wszystkie tajemnice, które mistrzowie. W związku z znaczeniem tematu w tym artykule rozważamy technologię kaftania na drewnianej podłodze, a także najpopularniejsze niuanse jego instalacji. Czy sensowne jest pokładanie płytek na drewnianej podłodze? Rosnąca dostępność, a zatem popularność płytek ceramicznych, główny trend, który powstał na rynku budowlanym w ciągu ostatnich dziesięcioleci. Ze względu na różnorodność asortymentu i zbiórki ceramiki reprezentowanej przez producenta, nawet najbardziej wymagający nabywca będzie mógł wybrać powłokę do jego gustu. Ale często proces wyboru materiału nie jest najbardziej problematyczny, a na etapie kafelków na drewnianej podłodze powstają prawdziwe trudności. W przeciwieństwie do technologii układania porcelanowych płytek na betonowej podstawie, która od dawna została opracowana i nie reprezentuje trudności, w trakcie układania płytek na drewnianej podłodze pojawiają się pewne trudności po uporządkowaniu, które zrozumiesz, że można je łatwo naprawić. Mimo to niektórzy eksperci nie zalecają połączenia płytek drewna i ceramicznych, biorąc pod uwagę to bezużyteczne przedsięwzięcie. Zastanów się dlaczego. W większości przypadków uważają, że po prostu irracjonalne jest pokrycie ciepłej drewnianej podłogi zimnymi płytkami ceramicznymi, ze względu na fakt, że ceramika podłogowa ma charakterystykę wód, ułożoną na drewnianej podłodze za pomocą kleju płytek, narusza oddychalność drewna, a zatem zaczyna gnijać i zapadać. Okres operacyjny ceramiki podłogowej znacznie przekracza żywotność drewna i drewnianych desek bazy draftu, co również podnosi wątpliwości co do celowości kadry ceramicznej na drewnianej podłodze. Płytki ceramiczne, charakteryzujące się wysoką siłą i słabą ścieraniem, podlegają namacalnym fluktuacji pod wpływem liniowej ekspansji sąsiednich elementów. Drewniana podłoga nie charakteryzuje się statycznym, co jest warunkiem ustawiania płytek ceramicznych podłogowych. Często wielu uważa, że U dwieście B U dwieście cechy estetyczne drewna są niższe niż w przypadku płytek ceramicznych, ale doświadczeni specjaliści nie uważają tego zbyt przekonującego argumentu, uzasadniając to faktem, że w większości przypadków płytki ceramiczne nie są używane w celu ozdoby pokoju, ale z powodów sanitarnych. Pomimo faktu, że skuteczność stosowania płytek ceramicznych jako materiału, który chroni drewnianą powłokę przed wilgocią, pozostaje w tej chwili główną przyczyną podłogi płytek ceramicznych w połączonych łazienkach, prysznicach i wannach drewnianych, w jednym słowo w pokojach wymagających częstego czyszczenia na mokro. Jednak przed rozpoczęciem stylizacji należy zdecydować o metodzie jej instalacji, a także wybrać najbardziej racjonalną technologię. Ważny. Eksperci zalecają odmowę układania płytek podłogowych w nowym drewnianym domu lub w dowolnej konstrukcji z nowymi drewnianymi sufitami przez co najmniej dwa do trzech lata, podczas których intensywne skurcze zostanie zakończone. Trudności powstałe podczas układania drewnianych płytek i metody ich eliminacji. Pierwsza i być może najważniejsza trudność wiąże się z trudniejszą instalacją i układaniem ceramiki podłogowej i wynika z faktu, że ze względu na drewnianą bazę jest znacznie trudniejsze do osiągnięcia wymaganej sztywności. Aby poprawić tę sytuację, wymagana będzie duża ilość betonu, co jest związane ze zwiększonymi kosztami.
Jednak nalewanie betonowego fundamentu nie jest rozwiązaniem wszystkich problemów. Nawet po wdrożeniu go nie będziesz w stanie osiągnąć całkowicie monolitycznej struktury podstawy, co jest warunkiem skutecznego działania ceramiki podłogowej. W przeciwnym razie betonowe wyrzuty wkrótce zacznie pękać i szybko niszczyć, co w związku z tym prowadzi do pęknięcia podłogi. Istnieją również trudności z przygotowaniem samej podłogi. Jeśli podczas chodzenia, skrzypiący się i zakrętu, kafelki nie można na nią ułożyć, a przed zainstalowaniem podłogi muszą zostać zdemontowane, a następnie usunąć przeciągnięcie i zgniłe deski i zakryć podłogę sprzętem korozji. Podsumowując, konieczne jest dokładne wyrównanie płaszczyzny podstawy, a dopiero wtedy przejść do układania płytek. Z wszystkich powyższych możemy stwierdzić, że drewno jest niewiarygodnym materiałem podatnym na deformację zarówno z braku, jak i z nadmiaru wilgoci. Podłoga zamontowana zaledwie kilka lat temu ma już początkowe oznaki deformacji, które nie zawsze mogą być zauważalne, ale zawsze wpływają na monolistę sufitu, a zatem niektóre płytki znikają, a niektóre całkowicie pękają. Aby temu zapobiec, konieczne jest utworzenie specjalnej warstwy między drzewem a płytką, wypuszczając wszystkie możliwe fluktuacje w podłodze. W tym przypadku jego solidna strona powinna być skierowana w stronę płytki i elastyczna do drewnianej podstawy. Ponadto należy pamiętać o potrzebie wentylacji, która zapobiegnie zgniliczemu, a następnie zniszczeniu drewna. Odmiany płytek podłogowych i jej zalety. Nowoczesny rynek budowlany niestrudzenie dotyka nabywców z szeroką gamą płytek podłogowych, które można klasyfikować zgodnie z różnymi znakami. Pierwszy znak, zgodnie z którym można rozróżnić kilka odmian płytek, kształt. Forma wyróżnia się, kwadrat, prostokątny, sześciokątny, a także płytki z nierównomiernymi, falistymi krawędziami. Zgodnie z materiałem używanym do produkcji płytek, rozróżniają płytki granitowe wykonane z naturalnej skały, która charakteryzuje się siłą i odpornością na wpływy mechaniczne. Istnieją dwa rodzaje powłoki granitu płytek: polerowana powłoka charakteryzująca się gładką, lustrzaną powierzchnią, powłoka przetwarzana na ciepło, której charakterystyczną cechą jest naturalny wygląd i wyraźna struktura płytek ceramicznych, wygodny do opieki i odporny na agresywne skutki chemikaliów. W większości przypadków przyciąga uwagę kupujących o szerokiej gamie oraz różnorodne kolory i rysunki. Wszechstronność płytek ceramicznych jest kolejnym wyróżniającym materiałem, nadaje się do dekoracji łazienki, kuchni i korytarza. Jedną z odmian płytek ceramicznych jest powłoka z płytek, która zyskała ostatnio coraz większą popularność. Płytki porcelanowe, w przeciwieństwie do ceramiki, wykonane na jednym etapie i reprezentując monolityczną powłokę. Charakterystyka operacyjna materiału jest taka, że U dwieście B U dwieście B może z powodzeniem naśladować kamień, marmur, drewno, a nawet skórę. Ze względu na wysoką przewodność cieplną płytki porcelanowe zachowują ciepło przez długi czas, a zatem można je wykorzystać jako podłogę. W przypadku instalacji ciepłej podłogi, płytka z korka idealne rozwiązanie dla mieszkań i prywatnych domów programistów cierpiących na alergię. Ma zdolność nieprzyciągania kurzu i nieprzykryty pleśnią, a także charakteryzuje się zwiększoną odpornością na wilgoć, a zatem nawet podczas długotrwałej pracy w łazience podłogi korkowe nie zaczną gnijać. Jednak ze względu na niską odporność płytek korkowych na słońce i wpływy mechaniczne, zaleca się użycie go do ułożenia podłogi w łazience i toalecie, gdzie wpływ tych czynników jest zminimalizowany. W przeciwieństwie do drewnianej powłoki, płytki ceramiczne charakteryzują się wieloma zaletami, ponieważ można je wykorzystać jako podłogę w kuchni, w łazience i korytarzu. Zastanów się, jakie są zalety płytek ceramicznych. Brak tendencji do strzelania, nietoksyczność i bezpieczeństwo środowiskowe materiału, średnik odporność na agresywne chemikalia, odporność na wysokie wpływy mechaniczne, nie prowadzi prądu elektrycznego, przez długi czas zachowuje początkową wydajność w warunkach wysokiej wilgotności, stałej ekspozycji na światło słoneczne, niskie lub wysokie temperatury, niezamiesiony. W pozostawieniu kolejnej przewagi płytek ceramicznych. Kładzie płytek ceramicznych na drewnianej podłodze w klasycznej wersji eksperci porównują drewnianą podłogę z kanapką z wieloma warstwami, w pełni lub częściowo wykonaną z drewna. Istnieje wiele opcji produkcji drewnianej podłogi, a także szczegółowe rozważenie, o której nie jest tematem tego artykułu. W związku z tym rozważymy podstawowe konstruktywne odmiany, z którymi mistrzowie muszą się zmierzyć w procesie układania płytek ceramicznych na drewnianej podłodze. Opóźnienia, które pozostały po demontażu owoców i powstałym podłożu. Drewniane podłogi, o których zastosowano oporną na wilgoć sklejkę lub arkusze płyty wiórowej, z opóźnieniami, i wreszcie umiarkowanie zużyta drewniana konstrukcja, która jest pełną podłogą deski. Informacje te są podane w tym artykule ze względu na fakt, że kwota i objętość operacji naprawczych nie są określane przez technologię podłogi, ale w początkowym stanie bazie. Wynika to z faktu, że przymocowanie ceramicznych elementów podłogi jest zawsze wykonywane zgodnie z jednym, wyraźnie ustalonym algorytmem.
A wszystkie różnice w procesie prac naprawczych są określane przez początkowy stan podstawy i objętość niezbędnymi środkami przygotowawczymi, którego ostatecznym celem jest stworzenie idealnie równego, trwałego i, co najważniejszego, podkładu statycznego odpowiedniego do kładowania ceramiki podłogowej. Etap przygotowawczy. Jak przygotować bazę? Po pierwsze, mistrz zaangażowany w kafelki na drewnianej podłodze jest w obliczu zadania, które polega na przygotowaniu podstawy, która kompensuje wszystkie konsekwencje naturalnego ruchu drewna, które w każdym przypadku występuje podczas pracy. Ważny. Jeśli ciasto z wieloma warstwami drewnianej podłogi jest prawidłowo zamontowane, wykonuje następujące funkcje: zachowanie monolitycznego podłogi, minimalizacja obciążenia statycznego na drewnianych elementach strukturalnych, zapewnienie skutecznej wentylacji drewna. Ważny. Jako baza szkicowa do układania płytek ceramicznych podłogowych na drewnianej podłodze w kuchni i innych pokojach o wysokiej wilgotności, zaleca się porzucenie użycia sklejki i G V L na korzyść desek, z których powierzchni są usunięte stare lakier i malowanie i pokryte antyseptycznym D S P. Sklejka i G V L z właściwościami odpornymi na wodę są zalecane tylko w suchych pokojach. Rewizja drewnianej fundamentu. Początkowo termin drewniany podłoga oznacza nie tylko deski podłogowe, które można zobaczyć z zewnątrz. Jest to projekt wielowarstwowy, który składa się z ułożonych pod nim potężnych wiązek oraz podłoża znajdującego się pod planami. W związku z tym, zanim zaczniesz układać płytki na drewnianej podłodze, konieczne jest przeprowadzenie dokładnej kontroli i kontroli wszystkich drewnianych elementów podłogi. Ze względu na fakt, że dekoracja nowej drewnianej podłogi jest zalecana wyłącznie przy użyciu podejrzanej tablicy, następuje to, że audyt niewątpliwie oznacza pełną analizę podłogi. Brak skrzypień nie jest powodem do odmowy tego zdarzenia, ponieważ podłoga była już działająca i przeszła pewne zmiany funkcjonalne. Ważny. Jeśli położenie opóźnienia zostało przeprowadzone z krokiem pięćdziesiąt centymetrów, podłoga musi zostać całkowicie przesunięta, ponieważ nie będzie w stanie wytrzymać ciężaru wykończenia wykończenia i ceramicznego. Jeśli nie masz skarg dotyczących istniejącego projektu, jego audyt należy wykonać w następującej kolejności. Najpierw usuń istniejącą podłogę, następnie opóźnienia i wiązki są sprawdzane, rozpieszczani i początkujący są zastępowani przez elementy, korzystając z poziomu.
Podłoga pozioma jest sprawdzana i, jeśli to konieczne, jest ona wyrównana. Ważne, jeśli podnoszenie opóźnienia w zwykły sposób, zatkając klin lub kładąc odpady z drewna, jest trudne, płyta jest szyta na górze i, skupiając się na wskaźnikach poziomu, nadmiar jest dokręcony. Ponadto wszystkie elementy składowe drewnianej struktury są przetwarzane z impregnacją antyseptyczną lub mastyką, których specyfikacje techniczne implikują maksymalną częstotliwość aktualizacji. Po wyschnięciu impregnacji antyseptycznej przestrzeń między opóźnieniami jest wypełniona drobną frakcjonalną rozszerzoną gliną, która jest pokryta w taki sposób, że pozostaje co najmniej pięć centymetrów dla wentylacji. Opóźnienie, następnie deski podłogowe są przygotowywane do stylizacji odwrotnej, ponieważ sklejka lub G V L nie mogą poradzić sobie z określonym zadaniem w warunkach wysokiej wilgotności. Jednak, aby zorganizować małą kuchnię, łazienkę lub korytarz, materiały te mogą być używane. Ważne. Jeśli chcesz zakryć podłogę pod układaniem płytek ceramicznych za pomocą czarnych desek użytkowania, musisz usunąć z nich lakier lub malować. Najłatwiejszym sposobem na to jest użycie ostrego złomu lub papieru ściernego, jednak nowoczesny rynek oferuje to na inne sposoby. Nabywanie specjalnej prania chemicznego lub suszarki do włosów, zmiękczenie powłoki ochronnej i dekoracyjnej. Tablice, które stały się szkicem, są wyluzowane, pozostawiam między nimi lukę w wysokości co najmniej trzy do pięciu milimetrów, aby zapewnić prawdopodobne rozszerzenie podłogi. Do mocowania płyt stosuje się ocynkowane śruby, które są śrubowane pojedynczo, i dwa w ekstremalnych opóźnieniach, jeśli wady są wykrywane z poprzednich mocowań lub małych wad, należy je zamaskować pęto. Czarna podłoga jest wyrównana z maszyną do szlifowania lub jest zamknięta, jeśli nie musi być wyrównana. Pozostała technologiczna szczelina jeden centymetr wzdłuż obwodu podłogi, która jest wypełniona pianką montażową silikonową lub przyklejoną taśmą membranową polimerową. W tym celu pasek membrany, którego szerokość wynosi trzydzieści milimetrów, jest wygięte na pół, a jedna część jest przymocowana do dolnej krawędzi ściany, a drugą do podłogi. Odstępy między płytami są również wypełnione pianką montażową lub przyklejoną błoną polimerową, aby utworzyć monolityczną warstwę izolacyjną. Czarna podłoga jest obróbka podgrzewaną olifa lub impregnacją lateksową. Ważne, jeśli do hydroizolacji wolisz olifa lub impregnację, nie czekając na ich ostateczne suszenie, przykryj przygotowaną powierzchnię siatką malarską.
która przyczyni się do stworzenia ciągłej warstwy wodoodporności, która zapobiega skutkom wilgoci i kompensowaniu naturalnego ruchu ruchu z drewna. Instalacja lekkiego ekranu. Kolejny etap przygotowania podstawy niezbędnej do skutecznego położenia kafelków na drewnianej podłodze obejmuje urządzenie z solidnej, sztywnej podstawy do układania ceramiki podłogowej. Oznacza to standardowe wyłaty, które ułatwia fakt, że nadmiar efektu mechanicznego może zaszkodzić drewnie. Ułożenie lekkiego ekranu do układania płytek na drewnianej podłodze w łazience, kuchni i innych pokojach można przeprowadzić na trzy sposoby. Wylewając tradycyjny betonowy ekran z grubością nie więcej niż trzy centymetry. Wylewa się polimer. Zamiast tradycyjnych kompozycji możesz użyć kleju opartego na klejem lub dwuskładnikowym kleju poliuretanowym. Po polimeryzacji tworzącej elastyczną warstwę, która zapobiega pęknięciu płytek w wyniku deformacji drewna. Ważny roztwór oparty na cieczy szklanej można przygotować niezależnie. W tym celu miesza się dwie części mycia i przesianego piasku, jedną część wody i dwie części płynnego szkła. W suchych pokojach eksperci zalecają operacyjne wyrównanie suche przy użyciu opornych na wilgoć płyty gipsowo-gipsowych lub T S P, które są ułożone pod kątem trzydzieści stopni w odniesieniu do czarnych desek. Szwy są dodatkowo uszczelnione specjalistycznymi związkami zaprojektowanymi do pracy z G C L. Jak położyć płytki na drewnianej podłodze? Przed ostatecznym układaniem przeprowadzane jest dopasowanie wstępne. Nie można uniknąć części cięcia, ale lepiej położyć posiekane części na obrzeżach lub w zacienionych obszarach, a zatem wstępny układ zaczyna się od środkowej części. Natychmiast określ, ile płytek podlega wycinaniu i odcinając je z wyprzedzeniem za pomocą młynek. Dalsze działania dotyczące układania płytek nie różnią się od standardowego układania płytki na dowolnej innej powierzchni i są następujące. Dwukropek. Znajdź centrum lokalu, przekraczając przekątne. Pokój jest podzielony na cztery nawet segmenty, przyciągając je za pomocą powlekanej skóry maskującej. Zgodnie z instrukcjami przedstawionymi na opakowaniu przygotowano klej. Nie zaleca się przygotowania składu samoprzylepnego w ilości przekraczającej ilość kleju wymaganego do dekoracji jeden metr kwadratowy. Metry podłogi. Ważny. Zaleca się porzucenie użycia mastyk na korzyść kleju cementowego. Tradycyjną zaprawę zaleca się zastąpienie silikonowym składem odpowiedniego koloru. Za pomocą szpatułki roztworu nakłada się na powierzchnię podłogi, a rozmiar zębów szpatułki zależy od wielkości płytki. W przypadku płytek o dużych wymiarach wielkość zębów grzebienia powinna wynosić zero przecinek osiem dziesiątych milimetra, Płytki są ułożone na obróbce powierzchni. Wkładając plastikowe krzyże do szwów tyłka, jednocześnie sekcje podłużne i poprzeczne są stale monitorowane, a także poziome przy użyciu poziomu budowy. Ważne, wyrównanie muru można przeprowadzić, dopóki skład kleju nie zostanie całkowicie utwardzony. Aby dostosować kierunki podłużne i poprzeczne, po prostu przesuń płytkę. Jeśli kafelka jest zatopiona, należy ją oddzielić. Dodaj roztwór i odłóż go z powrotem. Pozostały klej z powierzchni płytek jest usuwany za pomocą miękkiej wilgotnej szmaty, nie czekając na wyschnięcie roztworu. Po ukończeniu układania szwy są zwilżone i wycierane. Jeśli w trakcie układania płytek, które wziąłeś pod uwagę wszystkie nasze rekomendacje i nie zapomniałeś o wszystkich cechach drewna. Ceramika podłogowa służy przed budową nowej konstrukcji, zachowując początkowe cechy operacyjne. Płytki na drewnianym filmie podłogowym skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię, włącz JavaScript, aby użyć tego formularza, twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię, włącz JavaScript, aby użyć tego formularza, twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej, zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące osiemnaście. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.